Dygin lihgt dwa, a, dwa, Dygin lihgt dwa, wideorecenzja. Dygin lihgt dwa, Dygin lihgt jest to gra typu y, polska gra stworzona przez Polaków w Polsce. Jest to polski cyberpunk, taka podróba cyberpunka, ty, typu, że chodzisz, widać z oczu, bijesz, miasto jest i ten. No i tak włączamy grę. E, mamy tylko, od razu mówię, mam tylko dwie godziny, żeby móc oddać grę. Bo naprawdę zapłaciłem za to pieniądze i nie mam czasu marnować pieniędzy. E, dobra, włączamy, tutaj mamy jakieś... E, dalej, dalej. Dalej. E, dobra, mamy coś... E, nie wiem, co to jest. Myszka mi nie działa nagle. Nie, nie mogę ruszać myszką. A czas leci. Krócej, no co jest? Nie, myszka mi się zacięła, nie mogę nic kliknąć. A. Nie wiem, jakiś kod promocyjny na jakiś miecz. Chcecie, to sobie to weźcie, mnie to nie obchodzi. Tutaj mamy menu. Menu typu ruszającego się z y, chłopem stojącym tyłem, obłożony w różnorakie szmaty i kręci się wiatrak. Dobra, dajemy nowa gra. Dajemy. Dajemy. Gra jest po polsku, bo jest to gra polska dla Polaków. Słychać jakieś stękanie chłopa. Mhm. Nie, wy coś widzicie, bo ja nic nie widzę. A, przestał biec. Mhm. Nie obchodzi mnie to. Nie da się przyspieszyć tej pokazówki. I znowu czarne. O, muzyczka. O!
Dobra, poprzyspieszam. Szybko.
Najważniejsze, że wciąż jesteś szybki.
O, polski dublaż jest.
Powolny pielgrzym to pierwszy.
W ogóle powinno być tak, że jak jest, każda gra powinna mieć polski dublaż.
Tak, wiem, wiem.
Obowiązkowy. A jak ktoś nie lubi, to niech sobie może przełączyć na inny, ale żeby był do wyboru. Dlatego, że ja tak chcę. Dobra, i tu już mamy grę. Jak są jakieś ściny, to od razu mówię, mam bardzo słaby komputer. Komputer ten, on służy mi do różnych rzeczy, też do grania, ale do tego, do grania służy mi bardzo słabo. A fajny widoczek, jakieś wodospady, góry. Ciekawe, czy tam wszędzie można chodzić. O, takie łapy mam. Fajnie. O, fajnie, że widać nogi naszego bohatera, jak chodzi. Bo to w mało której grze. Graficzka mi się podoba. Jak na to, jak na moim komputerze się włączyło to i wygląda ładnie i ledwo chodzi, to fajna jest grafika. M- mamy leśne krainy. I tutaj właśnie w tej grze chodzi o to, że możemy tak skakać i się wspinać. Są bardzo dobre wspiny tutaj. I patrzcie. A, widzicie?
Ja cię kręcę? Ha, silny jesteś.
Gdzie on jest? A, murzyn jakiś na górze. Mówi do nas po polsku. I tak powinno właśnie być. Dobra, musimy jakoś do tego murzyna dotrzeć. A, jest. Dobra, zobaczmy na chwilę pokazówkę, jak mordy jak są.
Dobrze cię widzieć, Spike. Ile to minęło?
Szmat czasu. Ha, ale nie rozklejaj mi się tu.
Bardzo fajna murzyńska morda. Fajny.
Dokąd idziemy?
Zobaczysz.
Dobra, biegniemy za nim.
Niesamowite.
Co takiego?
Ha, większość pielgrzymów nie wytrzymuje dwóch lat, a ty trzymasz się już od ilu?
Ha!
Czterech?
Siup. Fump.
I nadal żyjesz.
Idziemy na grzyby, czy co?
Tak jak ty.
Wiem, ale ja jestem zajebisty.
<laughs> Tak. Jasne, jasne.
Poważnie. Chciałbym mieć tyle energii, co ty.
O, jakieś stwory było słychać.
Masz coś w sprawie Jane?
Dobra, pójdźmy pozwiedzać okolice.
Po Nowym Paryżu ślad się urwał.
Nie będę słuchała tego chłopa.
Którą szedłeś trasą? Przez Bane?
Mamy takie leśne. Hmm. Nie, zgubiłem się.
Dokąd idziemy?
Z kim on gada?
Dokąd idziemy?
Ja się gdzieś zagubiłem, zgubiłem w ogóle tego murzyna.
Co takiego?
No, murzyna. Z kim ja gadam?
Dokąd idziemy?
Nie wiem.
Niesamowite.
Co?
Co takiego?
Ha, większość pielgrzymów nie wytrzymuje dwóch lat, a ty trzymasz się już od ilu?
On to chyba mówił już. Nie chcę mi się za nim chodzić. W tej grze niby jest otwarty świat, wszędzie można chodzić. A mi się marzy pójść w te góry, co tam są daleko. Tam ho ho.
Ech, zginąłem. Czyli chyba trzeba iść za nim po prostu. Eee. Nie można go bić. To minus. A, krucji, no tak. Widzenie przez ściany trzeba było dodać do gry, bo wszędzie musi być. Bo wtedy bym w ogóle nie widział, że tu jest kwiatek.
O, nada się.
No, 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 no.
Pamiętasz tę zielarkę, którą odprowadziliśmy do wioski?
Nie.
A, ta, miała takie powiedzonko. E, pamiętaj, rumianek i miód to od losu prawdziwe są dary.
Se... Nie mogę chodzić. Znowu się zawiesiło. A, se... O, jak nie lubię takich... Co to jest? Co mnie to obchodzi? Kiedy będziemy się nawalać?
Chodźmy, już niedaleko.
Dobrze, chodźmy. O co chodzi w tej grze? Pamiętacie, czy w jedynce też się chodziło po lesie z murzynem? I kradło ul miodom? Gdzie? Co to jest? Jak tam wejdziemy? Kolego.
To tutaj, chodźmy.
Aha.
Wow.
A co wow, nudy są i tyle.
Ktoś tu miał kurna chatę.
Co, jaki to ma sens teraz tutaj?
Zamknięte. Spróbuję wejść tędy. Zobacz z drugiej strony. Zabierz co się nawinie.
Jasne.
Jak spróbujesz wyjść tędy? Zamknięte jest, co ty próbujesz? Co to jest za próba? Czego?
Zamierzasz znaleźć inne wejście, czy nie?
A może ty poszukaj? Czemu ja mam szukać? A ty będziesz trzymał klamki. Aha. Nie, nie idę. Tak? Będziesz tu tak stał? Halo? Co ja mam grzebać po jakichś śmietnikach? Co to jest za gra?
Nic nie ma.
A co ma być jakimś... Lodówa pusta?
Nic tu nie ma.
Jak w domu. No, idziemy dalej. Nie wiem na razie, o co chodzi w tej grze za bardzo. Jak przecież chodzimy tutaj z jakimś murzynem i zbieramy śmieci. Nie jest to zbyt zabawne.
Siadaj, stary.
Ane.
Idź.
O, wybiera się, co chce się powiedzieć. Szkoda, że nie mogę mu powiedzieć, że nudzę się.
Co?
Krócji gadaniny. Jeszcze po, po jednej się tak przyspiesza. A ja wiem czemu, bo tak było w Cyberpunku. Szkoda, że nie zgapili tych dobrych rzeczy. Czyli... Nie, a nie wiem, co było tam dobre. Nie, trochę na razie tak chodzę, jak taki mały piszon, co nie myśli, tylko idzie, bo tam jest taki żółty kwadrat. Yy, na razie na plus jest dublaż i grafika ładna. I że chodzi na moim komputerze. No i że widać nogi jest plus, ale nie widać siuraka, jak w Cyberpunku. O, wodiczka. Graficzka jest fajna, w ogóle te widoczki są fajniutkie. Wodiczka fajniutka, lesiczki. Fajnie zrobione. Tu się, się chmurki odbijają. O, bąbelki. Ładnie to. Ładnie tutaj, jak, jak na Polskę. No, można sobie pływać, fajnie. A, nie wiem, chciałem sprawdzić, czy mokry się robi bohater, ale nie widzę. O, ludzie w końcu.
Gryzonie.
A, stwory. Ła. A ma. O, fajnie odleciał. O, miał pusty w kieszeni. O, mam jakąś pałę. Hmm. Trochę zrywa, przepraszam was za to. Gdzie jest mój przyjaciel, Murzyn? Tęsknię za nim. O krót, ile tu jest ich? Ale zrywa. Zostawcie mnie. Nie dam wam chipsa. Sami se kupcie, sklepik jest tam. Nie odciągnę ich. Chcą jednego. Na razie ta gra, jak to się mówi, szału nie urywa. Widoczki jedne, jedyne, ładne, ale tak to ja nie wiem. Zniknął mi murzyn. Chodzę tu, skaczę jak małpa. Nic. Patrzcie, o, hop. Jak... Co? Dziwne. Nie wiem, jakby wstał. Albo mi się coś... Mam... Patrzcie, noc już się robi. Był taki dzień na początku, a teraz jest taka noc, bo słońce zaszło. I zaczyna się noc. Co wy mi każecie tutaj klikać? W ogóle nie interesuje mnie to. A zobaczcie, to jest w ogóle mój bohater. Tutaj menu jest takie całkiem podobne jak w Cyberpunku. Też mają takie bohatera i tutaj takie jakieś, co nie wiadomo o co chodzi.
Już blisko.
Już blisko to jest do dwóch godzin grania, po których już nie będę mógł oddać tej gry, co oznacza marnację pieniędzy. Na razie mam piętnaście minut grania. Może się jeszcze rozkręci. Krócej, wszystko pozamykane na cztery cyberpunki.
A, nie działa. Muszę podłączyć je do zasilania.
Co? A, znowu mam iść do tego kwadrata. Idę no.
Co jest?
Ładna kałuża była. Zobaczcie. O, fajna. Kruci, co to jest?
Kurwa jest!
Co to za ogniste? Co tam jest? Kruci! Ognisty babsztyl! Atakuje! O nie! Dobre, wiem jak się bije! Chodziłem do szkoły. Gdzie? Chodź tu na dół! Ty nieważnie, gdzie jest ten babsztyl? O, jak przeleciało! Chodź! Hop! Siad! Kruci! A! Macie! Kopa na łeb!
Było blisko.
Uff. Idziemy. Fajne ta kałuża, zobaczcie. Mm. A. Ładnie. No, mamy już prąd i co? Co to jest? Nie obchodzi. To włączyłem prąd, żeby iść spać? Aha. Bez sensu.
Aiden. Aiden, Aiden. Może.
O, jaka wieża! Ciekawe, czy można na nią wejść.
No, przynajmniej nie musiałem włazić na antenę.
Co? Ja chciałem! Jak już fajne coś sobie wymyśliłem, to tego nie mogę. Muzyczka jest wesoła, jakby coś się dobrego działo. Ale nie dzieje się tutaj nic dobrego. Widoczki są fajne. No i to... No i... O, kościółki w grach. Zobaczmy. Mm. O, jakaś książka. No dobrze. Kurczę, ja się nastrachałem. Ty babsztylu. Krucja, ta muzyczka jest jak z reklamy udanego życia. Albo nie wiem czego. Mega dziwnie i nie pasuje w ogóle. Krucji! Mm. O, bardzo fajnie ta walizka się poruszyła. Ło! Przechylił się pociąg. Nie, to to było fa... O, krucji! Ale się giba fajnie. W końcu jakaś fajna rzecz w tej grze. Szkoda, że tak krótko. Nie wiem, na razie nie widzę nic ciekawego w tej grze, a nie wiem w ogóle, czy wrzucę ten filmik do internetu. A już gram... A, nie wiem. <gasps> Już tyle minut, a jeszcze nic nie zrobiłem fajnego.
Hej, jest tam kto?
Jest tam kto, czy zasnęliście z nudów?
Mam dość tego pierdolenia.
<laughs> Dobra, już wiem. W ostatniej chwili trzeba go. O tak. Ła. Nie, bitka nawet jest fajna. Szkoda, że jakby... Jakby usunęli wszystkie pokazówki z tej gry, dodali więcej bitki, to by coś było z tego. Uff! Ale się superancko rozczapiżył jego łeb. Słuchajcie, spróbuję z tym drugim. Uff. Fajowe. Nie no, bicie tych ludzi nieżywych i kopanie to jedna z lepszych zabaw w tej grze na razie. Mówię, jakby usunęli...
Mhm. Jakby usunęli to bieganie nudne takie na początku. W ogóle ten początek. W ogóle jakby można było jeszcze tych ludzi nawalać. I czemu się światło zmieniło na, nagle na ciemne? Nie rozumiem. Ło! Nie no, te bitki, te ruchy, to jest fajne. Czemu tak skaszanili wszystko inne? To jest fajnie zrobione. Bicie tych ludzi. Bardzo. O, kracjo ma... Patrzcie na to! <laughs> Powalczone i znowu muszę przyspieszać pokazówki durne. Tylko jakby to gadanie wywalić. I biegniemy do kwadrata. Czasami trochę głosy się psują na pokazówkach, tak jak teraz. Ale to nie szkodzi, bo i tak je przyspieszam. <laughs> Dostałem, widzicie, dostałem. Y, osiągnąłem coś. Przez samo przyspieszanie pokazówek. No tego jeszcze nie było. Fajnie.
Fajna dziupla.
Fajne.
Nie przyzwyczajaj się. Nie szukamy nowego lokatora. Zwłaszcza takiego, który nas w nocy okradnie.
Nie każdy pielgrzym to bandyta, wiesz?
Aha.
Coś się popsuło.
Niezły.
No i co? Opuszczam, no i co, że opuszczam? Zginąłem. Nie żyję. Możecie mi powiedzieć, czemu nie żyję? Co mnie zabiło? Moja ciekawość świata, chodzenia, gdzie, gdzie mi się podoba. Fajnie by było, jakby on chociaż, nie wiem, mówił ała, jak go nawalam tą pałą, ale ona tak przelatuje przez niego. Nie, no, zjeżdżam mi z tej rury. Biją mnie jakieś dziady. Nie, czekajcie, ja wam coś pokażę. Patrzcie, tutaj mamy takie miasto, tutaj możemy sobie tak chodzić. I patrzcie, pokażę wam coś.
Tak dalej być nie może.
A, siop. A, widzicie, nie tylko w dygin lihgt można się wspinać.
I siop. I... I tak się chodzi po mieście. O, siop. I... Siop. <laughs> A wiecie, ile kosztowała tamta gra? Ja powiem wam. dwieście złotych. <laughs> Oczywiście ją oddam, ale... Chcę, żebyście wiedzieli. A wiecie, ile ta gra kosztowała? Wiecie ile.
Cześć! Jesteś tu nowy?
Cześć! Tak.
Tak, można tak powiedzieć.
Jeśli jesteś tu nowy, to radzę ci przede wszystkim uważać na własną sakwę.
Cudownie! Kolejny darmozjad w mieście. Jeżeli przyszedłeś tu tylko po to, by zasilić gro...
No, widzicie, nie wszyscy ludzie są mili. To tak jak w życiu.
Wyglądasz mi na silnego faceta. Chciałbyś może dorobić sobie trochę.
Tak, jestem. Tak.
Jasne.
W sumie to nic wielkiego. Zwykłe zadanie gońca. Muszę dostarczyć te worki i narzędzia.
Nie, przepraszam, muszę na chwilę...
Problem.
Muszę wyłączyć, muszę wam coś pokazać, bo właśnie coś zauważyłem. Czekajcie, yy, przepraszam, ale patrzcie, ja wyłączyłem tą grę i ona dalej jest jak włączona chodzi. I godziny się nabijają gry. I oni chcą mnie oszukać na pieniądze po prostu. O, pomogło. Nie wiedziałem, co zrobić. Przestraszyłem się i wyłączyłem i włączyłem komputer, bo... No, jak to nie jest oszukiwanie ludzi na pieniądze, to ja nie wiem, co to jest. A co jakbym nie zauważył, że mi gra godziny i nie mógłbym oddać. dwieście złotych by mi zabrali. Ja tu nie chcę mówić, ale chcieliście mi zabrać dwieście złotych, majoneziaki. Chcieliście oszukać złego człowieka. Znaczy, dobrego. Jesteście wy źli. Po prostu nie ze mną takie numery. Przepraszam, ale zdenerwowałem się. Ale wy byście się nie zdenerwowali? Uważajcie na tą grę. Ja nie wiem, co tam mi chodziło na komputerze. Może jaki wirus? Nie wiem. Nie chcę się dowiedzieć, dlatego tą grę już usunąłem. I nie będzie na moim komputerze. O, idziemy na robotę.
Dobra, jesteśmy na miejscu. Teraz możemy przejść do podpisania umowy.
Co? Jakiej umowy?
Jakiej umowy?
Twojego dobrowolnego zrzeczenia się dwustu sztuk złota. Już z daleka widziałem, że masz pełną sakwę.
Krucy! Dlaczego wszyscy chcą mnie oszukać na dwieście złotych?
Dwieście monet nie sprawi, że będziesz...
Nie ma mowy.
Nie oddam ci mojego złota.
Obiecuję wam, ja tego nie zrobiłem specjalnie.
W takim razie będziemy musieli... A jednak cię mam!
Trzech na jednego? Co to jest pan? A, on jest łysy.
No i tu widzicie, jest nauczka taka, żeby nie ufać ludziom. Ja zaufałem ludziom.
I jak cię przekonały nasze argumenty? Całe to zamieszanie to dla nas dodatkowe koszty. Niestety, tamta...
O krucji. Zabrali mi wszystkie pieniądze. Mam zero złotych. Bynajmniej dałem się oszukać na pieniądze z Gothica, a nie dałem się oszukać na pieniądze z życia. I życzę wam tego też.
Co u ciebie?
A kto to przyszedł? Masz ochotę na jakiś nowy kontrakt, mały?
Żegnam się z wami, życzę wam, żeby nikt was nie oszukał i uważajcie na grę D G Licht dwa i Serwus.